Witam wszystkich na moim kanale. O, teraz chyba będzie dobrze. To jest moje pierwsze wideo po polsku, tak więc trzymajcie kciuki i trzymajcie kciuki, żeby mi się telefon nie przewrócił. Tak więc, aby obliczyć numerologiczną drogę życia, potrzebujemy daty narodzin. Przepraszam za skrzypiące krzesło. Okej. No, najpierw napiszę swoją datę i na podstawie mojej daty pokażę Wam, jak to obliczyć. Ach, to będzie 20 lipiec. Widać, widać, dobra. Miesiąc siódmy, dodać datę. Rok w sensie 1980. Możemy sobie od razu skreślić te zera i dodajemy 2 plus 7, 9. Dodajemy, dobra, niech będzie, że 10. 9 plus 1, 10 plus 8, czyli skreślamy oczywiście to 0, czyli 9 plus 9 równa się 18. <clears throat> Ten wynik także dodajemy, czyli 1 plus 8 równa się 9. I to jest właśnie moja numerologiczna droga życia.
Dziewiątka. Teraz Was <clears throat> zachęcam, abyście zatrzymali ten filmik i <clears throat> znaleźli sobie kartkę i coś do pisania. I spróbujemy jeszcze raz obliczyć numerologiczną drogę życia. Wypiszcie swoją datę narodzin, a ja coś tutaj zaraz wymyślę. Jakąś nową datę. Może... Co mi tam przychodzi do głowy? Może tak, jakiś 16 plus miesiąc, powiedzmy czwarty plus rok, to może 1900, jakoś mi przychodzi do głowy 74. Ok, wyliczycie swoją datę. A ja tutaj to policzę. Dobra, każdy liczy po swojemu. To różnie bywa z tym liczeniem. Dobra, 7. Może być na przykład 4, 4 plus 8. Może być 9, to 10 plus 7. Skreślamy to 0. Ok. 7, 7, 14 plus 8, czyli dodajemy 1 plus 4 plus 8 i z tej daty wyjdzie się tak długo nie liczy, tylko się zawiesiłam. 13.
I dodajemy ten wynik. 1 plus 3, 4. Czyli z tej daty narodzin uzyskaliśmy numerologiczną drogę życia czwórkę. Okej. Okej, to co tutaj mam jeszcze parę minut. Czy ja zdążę? Słuchajcie, no jak zdążę, to zdążę. Może tak na szybkiego. Jedynka. Ambicja, siła, zdolności pioniera, przywódcy. Dwójka. Dyplomacja, uczuciowość, wyrozumiałość. Trójka. Erudyta, kameleon adaptacji, talent literacki, dusza towarzystwa. Czwórka. Rzetelność, budowanie podstaw, solidność, oszczędność. Piątka. Entuzjazm, energia twórcza, pasja życia, zmysł handlowy. Szóstka. Odpowiedzialność, równowaga w dawaniu i braniu, otaczanie rodziny opieką. Siódemka. Filozoficzna głębia, uduchowienie, magnetyzm głębi osobowości. Ósemka. Władza, moc, organizacja, szamańska samodyscyplina i ewolucja duchowa. I dziewiątka.
Talent muzyczny i taneczny. Koncentracja, no to słabiutko u mnie z koncentracją. Misyjność wcielenia w życie ideałów. No to by się zgadzało. Cierpliwość. Tak, łatwość izolowania się. No to zdążyłam. Mam nadzieję, że jakoś to wyszło w miarę dobrze. Na początek. Do zobaczenia wkrótce. Wyłącz to. Hop.